Halo?
Kto?
Dzień dobry pani. Proszę pani, moje nazwisko dr Mazgało. Ja dzwonię z gabinetu USG przy ulicy Floriańskiej. Proszę pani, w następującej sprawie dzwonię. Jeszcze do urzędu to dzwonimy w ogóle, tak?
Sąd dzielnicy Praga Południe.
Mhm. Proszę pani, otóż dzwonię z następującą propozycją. My w tej chwili wykonujemy w dniu dzisiejszym promocyjne badania ultrasonograficzne przez telefon za pomocą sprzętu amerykańskiego. Jest to zupełnie bezpłatna promocja, dlatego chciałbym dowiedzieć się, czy może pani bądź któraś z koleżanek byłaby zainteresowana takim bezpłatnym badaniem.
<laughs> Proszę pana, no i co w związku z tym miałabym zrobić?
Gdyby była pani zainteresowana takim badaniem, mam następujące pytanie. Czy siedzi pani w tej chwili na krześle, na fotelu?
Na fotelu takim tapicerowanym, przy komputerze.
Na fotelu. Rozumiem. Czy jest pani w stanie odchylić się troszeczkę, tak żeby ciało było luźne, nie napięty brzuch?
Nie ma problemu.
Dobrze, to umówmy się w ten sposób. W momencie, kiedy ja włączę maszynę, proszę odczekać, ja pani powiem już, proszę odczekać mniej więcej 5 sekund, po czym część słuchawki, ta, proszę pani,
Do której mówię?
do której się mówi, prawda?
Mhm.
Do której się mówi i ta, którą się słyszy. O to chodzi, że obydwie muszą być przytknięte do brzucha.
Mhm, mhm.
Jedna wysyła dźwięki, druga je zbiera.
Mhm.
Dobrze.
Nie ma problemu.
Po czym po odchyleniu, nie wiem, bluzki czy coś, proszę wsunąć może pod bluzkę słuchawkę.
Mhm. Mhm.
Proszę słuchawką wykonać ruchy wokół brzucha, dosyć mocno przyciskając, tak żeby aż prawie poczuła pani lekki ból w brzuchu.
Czy to badanie dolnych partii brzucha, czy całego, całej jamy brzusznej?
Proszę po całej jamie brzusznej pojeździć. Mniej więcej przez okres 30 sekund.
Mhm, mhm. Mhm.
Dobrze, czy jest pani gotowa?
No, można powiedzieć, momencik, muszę zamknąć drzwi. <laughs> Momencik.
Oczywiście.
Halo?
Tak.
Jestem gotowa.
Dobrze, to ja sekundkę tylko tutaj przygotuję maszynę. Dobrze. Dobrze, teraz ja odliczę do 3, powiem start i pani po chwili przyłoży słuchawkę i zacznie pani wykonywać te ruchy, o których pani mówiłem.
Mhm.
Jeżeli ma pani zegarek, proszę sobie odliczyć.
O, niestety nie mam.
No to tak na oko, do 30 proszę policzyć, dobrze?
Będę liczyła do 30. Mhm, mhm.
Uwaga, raz, dwa, trzy.
Halo? No chyba już.
No, tak, oczywiście.
No jak wyszło?
Oczywiście nie wszystkie rzeczy byłem w stanie zobaczyć, ale to, co widziałem, mogę pani powiedzieć.
Mhm.
Otóż tak, wątroba jest lekko otłuszczona,
No tak, mam nadwagę, niestety.
leciutko, więc myślę, że należałoby się troszeczkę za siebie wziąć za dietę.
Wziąć za dietę.
Poza tym wszystko wygląda w porządku, w nerkach miseczki jest kulapa stan dobry, jelito cienkie w normie, śledziona bez zapachu, kolor fioletowy w normie.
Mhm.
Proszę pani, natomiast mam takie wrażenie, czy pani kiedyś, może jako dziecko na przykład, nie połknęła przez przypadek guzika?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, nie pamiętam po prostu takiego faktu. Coś mam takiego?
Mhm. No,
W jelitach, tak?
guzik z czterema dziurkami.
Jezu, no być może, nie wiem.
Taki, wie pani, wygląda jak od piżamy albo od pościeli może.
No nie wiem, no nic sobie takiego nie przypominam, ale wie pan, dzieci to
Nic pani Różne rzeczy dzieci robią.
<laughs> robią i nie pamiętają później.
No pewnie. I głupie dowcipy robią i tak dalej, prawda?
<laughs> No dobrze.
No właśnie.
Tak, tak.
Proszę pani, oczywiście, że tak. A to wszystko w ogóle, cała ta historia, to również jest dowcip. Dzień dobry, witam panią serdecznie.